Gospodarstwa posiadające od dziesięciu do stu hektarów lub od dziesięciu do sześćdziesięciu D J P zwierząt są zobowiązane do posiadania planu nawożenia azotem albo obliczeń maksymalnych dawek azotu działającego ze wszystkich źródeł. Muszą także prowadzić ewidencję zabiegów agrotechnicznych związanych z nawożeniem azotem. Do wykonania poprawnych obliczeń, stworzenia planu nawożenia azotem oraz prowadzenia ewidencji możemy wykorzystać nasz program Elvio. Jeżeli stosujemy w gospodarstwie nawozy naturalne, czy to z zakupu, czy wyprodukowane we własnym gospodarstwie, musimy zasilić nasz magazyn. Proces ten krok po kroku opisany jest w poprzednim filmie instruktażowym pod nazwą Magazyn nawozów naturalnych i kalkulator N. Przed przystąpieniem do planowania nawożenia musimy uzupełnić dwie informacje odnośnie naszej uprawy. Dziś będziemy działać na uprawie pszenicy ozimej na działce Y podpisanej jako plan N na dwóch hektarach. Jesteśmy zobowiązani do uzupełnienia dwóch informacji, więc klikamy w edycję naszej uprawy i tymi informacjami jest określenie kategorii gleby oraz planowanej wydajności z hektara. Nasza pszenica znajduje się na glebie średniej, a planujemy zebrać z tej działki osiem ton z hektara. Gdy uzupełnimy takie informacje, zapisujemy w prawym dolnym rogu. Po uzupełnieniu tych informacji jesteśmy w stanie wykonać plan nawożenia azotem. Żeby przejść do planowania nawożenia, klikamy sobie ikonę ekierki. Otwiera nam się nowa karta i jak widzimy, mamy podsumowanie naszej uprawy pszenicy ozimej. Następnie jesteśmy zobligowani do podania kolejnych informacji. Pierwszą z nich jest określenie, kiedy planujemy początek prac. No, my planujemy ten, ten początek wykonać jesienią. Jeżeli stosowany był obornik pod przedplon, musimy też określić, jaki był rodzaj przedplonu oraz ilość zastosowanego obornika, a także zawartość azotu w czystej postaci w tym oborniku. U nas akurat obornik pod przedplon nie był stosowany, więc odpuszczamy ten temat. A następną rubryką jest korekta na bobowate, czyli musimy też określić, czy w przedplonie, międzyplonie występowały jakieś rośliny bobowate, bo z nich też zostaje określona w metodologii ilość azotu. Również nie było roślin bobowatych, więc jesteśmy w stanie zapisać w prawym rogu takie informacje. I jak widzimy, zapotrzebowanie całkowite na azot w tym przypadku wynosi dwieście szesnaście kilogramów azotu na hektar. Z gleby średniej otrzymaliśmy pięćdziesiąt pięć, prawie pięćdziesiąt sześć kilogramów azotu z gleby, więc jesteśmy w stanie teraz przejść do nawożenia, do planowania nawożenia tym azotem.
Klikamy sobie ciągnik z napisem nawożenie i jak widzimy, mamy tutaj tabelki z różnymi informacjami. Mamy maksymalną dawkę azotu, jaką możemy zastosować. Mamy, y, maksymalne dawki z nawozów naturalnych i sztucznych, a także rubrykę, która będzie się zmieniała po dodawaniu naszego planowanego nawożenia, czyli tyle, ile pozostało nam do zastosowania tego azotu. W tym przypadku na hektar możemy zastosować dwieście dwadzieścia osiem kilogramów azotu. Pamiętajmy, że z nawozów naturalnych możemy zastosować maksymalnie sto siedemdziesiąt kilogramów azotu. Czyli dobra praktyka poleca nam, żeby jak najwięcej tej maksymalnej dawki do zastosowania zastosować z nawozów naturalnych, a resztę do planowanego plonu uzupełnić nawozami mineralnymi. Więc my będziemy próbowali osiągnąć te maksymalne dopuszczalne stosowanie nawozów naturalnych, a jako że posiadamy na naszym magazynie nawozy naturalne, dodamy sobie takie nawożenie naturalne. I takie nawożenie naturalne planowaliśmy wy-, z-, wykonać trzydziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego i był to wywóz obornika. Jak widzimy, mamy obornik dostępny od bydła osiemset dziesięć ton. Piszemy, że zastosowaliśmy trzydzieści pięć ton tego obornika tego trzydziestego sierpnia. I jak widzimy, mamy dodane to planowane wywożenie obornika. Mamy też przeliczone, ile azotu z naturalnych, e, źródeł zostało zastosowane. sto czterdzieści kilogramów azotu wyszło nam z tego obornika, więc jest, jest to wartość już bliska górnego limitu, e, więc lepiej nie przekraczać. Oczywiście, jeżeli przekroczymy tę wartość, czyli te sto siedemdziesiąt kilogramów azotu, e, na hektar, e, system powiadomi nas o tym różnymi czerwonymi wykrzyknikami oraz, e, informacją, że zastosowaliśmy za dużo azotu naturalnego i będziemy musieli takie, taką pracę skorygować. Dobrze, więc mamy sto czterdzieści kilogramów azotu naturalnego. Zostało nam do zastosowania jeszcze sto pięćdziesiąt osiem kilogramów. No to będziemy uzupełniać to w takim razie nawożeniem mineralnym. E, powiedzmy przy siewie będziemy stosować jakiś nawóz wieloskładnikowy, powiedzmy dwudziestego września planujemy nawozić nawozem naturalnym. Niech to będzie powiedzmy polifoska sześć. I będziemy dawać jej dwieście pięćdziesiąt kilogramów. To jest plan.
Jak widzimy, mamy następną pracę zaplanowaną. Nadal zostało nam jeszcze sporo do uzupełnienia, ale wiosną, wiosną sobie uzupełnimy, więc planujemy, że wiosną dwa tysiące dwudziestego piątego, już pierwszego marca, czyli no oficjalnie pierwszej dacie, w której możemy stosować takie nawozy azotowe, będziemy nawozić mocznikiem i damy go dwieście pięćdziesiąt kilogramów. Jak widzimy, udało nam się dodać planowaną pracę pierwszego marca, zastosowanie mocznika dwieście pięćdziesiąt kilogramów na hektar i zostało nam do zastosowania na naszej uprawie dwadzieścia osiem kilogramów czystego azotu. Moglibyśmy zostawić tą wartość, ale dla przykładu, że system informuje nas, że jeżeli przekroczymy daną dawkę, e, będziemy musieli korygować. Zrobimy, że wiosną, powiedzmy dziesiątego kwietnia, zastosujemy kolejną dawkę azotu. Znów mocznik i zastosujemy go sto pięćdziesiąt kilogramów. Jak widzimy, system poinformował nas, że przekroczyliśmy dostępną ilość azotu. Zablokował nam możliwość dodawania kolejnych, e, planowanych prac, a także widzimy, że jesteśmy minus czterdzieści kilogramów azotu, e, przekroczenia. Więc musimy, a musimy skorygować nasz plan, czyli musimy usunąć ten mocznik tego dziesiątego kwietnia i zastosować taką ilość, żeby tego, e, tej wartości dwudziestu ośmiu kilogramów azotu nie przekroczyć. No powiedzmy, no to będzie niedużo, to będzie z pięćdziesiąt kilogramów na hektar. Więc możemy spróbować dodać taką wartość. Planujemy dalej tego dziesiątego kwietnia, dalej planujemy ten mocznik, ale już mniejszą wartość, wpiszmy pięćdziesiąt kilogramów na hektar. I jak widzimy, tym razem zostało nam do zastosowania pięć przecinek osiemdziesiąt sześć kilograma azotu, co jest wartością całkowicie prawidłową. Tyle powinno zostać, nie możemy przekraczać. Nie przekroczyliśmy dawki nawozów naturalnych, więc nasz plan nawożenia azotem jest spełniony. Prawidłowo skonstruowany plan nawożenia azotem dla naszej działki Y, czyli dla tej pszenicy ozimej na dwóch hektarach, jesteśmy w stanie przyciskiem eksport wyeksportować w wersji do druku, e, wersji do otwarcia przez program Word.